Cześć, witajcie! Witajcie w piątkowym wyzwaniu naszym ciężarowym. Dalej słuchajcie, na stojąco, dalej z naszymi ciężarami. Zapraszam. Szeroka, otwarta pozycja. Będziemy schodzić w dół i uwaga, plecy prosto, ściągnij miednicę troszkę do przodu, przygotuj sobie ręce i będzie wydech, poczekajcie, wdech, wdech, wydech, wdech, wydech. Czyli idę w dół, ręce w górę i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, kolano nad stopą, 8, 9, 10, raz, 2, oddychaj, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ostatnie 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, o, nie mam siły, 9, 10, okej. Mamy to. Chwila odpoczynku i zrobimy sobie teraz nasze pajacyki i uwaga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, mamy to. Uwaga, teraz zaś boksujemy i będzie od dołu, od dołu, czyli diagonal, diagonal, a potem jest bach w jedną stronę, kolano się zwraca i bach w drugą stronę. Nie wiem, czy to jest garda, garda, bach, bach i się skręcasz. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i trzy. Oddychaj. Hop, hop i 4. Hop, hop i 5. I 6. I 7. 2. I 8.
Oddychaj. 9. Hop. 10. 2. Tu zrobimy przerwę i robimy nasze pajace. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, mamy to. I kolejne ćwiczenie. Słuchajcie, wyleciało mi z głowy. Mamma mia. Mam czarną, czarną dziurę, <laughs> słuchajcie. Ale numer. Dobra, zrobimy sobie przysiad. Wyleciało mi, słuchajcie, ale i będzie tak, czyli robimy inaczej, albo zrobimy sobie do boku samo unoszenie. A, wiem już, wiem. Będzie tak. Noga idzie w dół, tak, 90 stopni, druga i ręce idą do boku. I druga noga i ręce do boku. I 3, i 4, wydech na dole. I 5, i 6, 7, 8, 9, o mamma mia, 10 i raz, i dwa, schodzę nisko, i 3 kąty 90 stopni kolan, 4 i 5, 6, 7, chyba zrobię tylko 20, 8, 9, 10. O, ok. I uwaga, nasz pajac turbo i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. I zrobimy jeszcze raz, 2 i 3 i hop. I raz, i 2, i 3, i hop, i raz, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, i 9, i ostatni raz, i raz, I słuchajcie, ostatnie nasze pajacyki. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i na palcach 6, 7, 8, 9, 10. Ok, odstawiamy ciężarki, ale ten tydzień jest męczący. I wdech, i wdech, i wydech. Rozluźnij barki, ręce, nadgarstki, ramiona. Super. 6 minut 20. Zapraszam Cię na jutrzejsze wyzwanie. Nie wiem, czy będzie lżej, czy bardziej <laughs> intensywnie. Powodzenia. Cześć, do jutra.